A dzisiaj w naszym studiu Mariusz Cieśniewski, dyrektor Teresińskiego Ośrodka Kultury. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
W gminie Teresin szykuje się kilka interesujących, ważnych wydarzeń. Najbliższym wydarzeniem jest 35-lecie samorządu i tutaj gmina wspólnie z TOK-iem przygotowują pewne atrakcje. Kiedy to się dokładnie odbędzie i co się będzie działo?
Należy pamiętać, że właśnie w maju 1995 roku nastąpiła uchwała o samorządności, o samorządzie gminnym i na podstawie tej uchwały odbyły się, w marcu była uchwała, w maju odbyły się pierwsze wolne wybory do samorządu. I właśnie w związku z tym gospodarz gminy, wójt gminy Teresin, pan Marek Olechowski, sprowokował działanie, żeby taką imprezę właśnie zrobić jak 35-lecie samorządności w Polsce, a jak w Polsce to znaczy, że również w gminie Teresin. W związku z tym właśnie w ten najbliższy piątek, czyli to jest 23 maja, taka impreza na Skwerze Niepodległości na dworcu PKP w Teresinie, to podam adres od razu, to jest Torwa 2, odbędzie się właśnie taka impreza.
I co w programie?
W programie wystąpią dwa zespoły, to będzie taka przewrotna kolejność, bo zaczniemy od czasów tej transformacji. Zagra zespół z Teresińskiego Ośrodka Kultury, sekcji muzycznej. Zespół nazywa się Tak i Tak i zagra koncert piosenek właśnie z przełomu transformacji z lat 80. i 90. Po czym wrócimy trochę, cofniemy się do czasów nam dalszych, wojennych. Koncert patriotyczny w wykonaniu zespołu, który miał zagrać 9 marca, ale właśnie zagra teraz 23, nie marca, tylko maja, i zagra właśnie na dworcu. Zespół się nazywa Ferajna z Hoovera. Myślę, że warto właśnie przybyć do nas tego dnia, żeby posłuchać tych zespołów. A jeszcze muszę wspomnieć, że sekcja wokalna również młode adeptki sztuki wokalnej pod kierunkiem Joanny Cieśniewskiej zaprezentują się właśnie tego dnia.
Ferajna z Hoovera to jest kilkuosobowy tak naprawdę zespół, więc pewnie będzie na co popatrzeć.
Tak, to jest fajne chłopaki. Ja mówię, ja pierwszy raz zobaczyłem ich w Sochaczewie na imprezie i stwierdziłem, tak jak już mówiłem na ostatnim wywiadzie, że społeczność gminy Teresin, choć i również nie tylko, zapraszamy wszystkich oczywiście na ten koncert, ale również należy im się, żeby wysłuchali ten zespół. To jest 9 chłopaków, młodych ludzi, którzy w bardzo ładnej aranżacji świetnie bawią ludzi. Naprawdę warto posłuchać tych piosenek, które kojarzą nam się w większości właśnie ze starych filmów z czasów wojny, II wojny światowej.
Jeżeli chodzi o te majowe wydarzenia, to przed nami także Dzień Matki, który w gminie Teresin jest rokrocznie obchodzony. Wiem, że szykujecie koncert z tej okazji.
Tak, to praktycznie prowodyrem tego koncertu jest grupa seniorów, zespół muzyczny Nasza Kapela w naszym parku rekreacyjnym w Granicach właśnie ten koncert się odbędzie. To będzie w najbliższą niedzielę, czyli 26 maja o godzinie 16. I to już taką tradycją się stało w tamtym miejscu właśnie na powietrzu koncert w wykonaniu zespołu naszej kapeli. Jest to, jeszcze raz powtarzam, zespół złożony praktycznie z samych seniorów.
I także jeżeli ktoś nie ma planów na Dzień Matki, to oczywiście zapraszamy do Teresina. I tym razem oferta dla młodszych mieszkańców gminy Teresin. Przed nami Dzień Dziecka, 1 czerwca, który także tradycyjnie jest u was obchodzony.
Tak, to już też stało się, że tak powiem, tradycją. U nas zawsze ta impreza jest w niedzielę, a w tym roku wyjątkowo 1 czerwca trafia w niedzielę na naszym placu rekreacyjnym, to jest przy Alei Dwudziestolecia 5A. Odbędzie się międzynarodowy, można powiedzieć, Dzień Dziecka. Impreza stała, dużo atrakcji, wszystkie występy poszczególnych sekcji Teresińskiego Ośrodka Kultury, Wesołe Miasteczko, również popcorn, wata, sorbety, gofry, lody. Przybywajcie dzieci i nie tylko z gminy Teresin oczywiście.
Później chyba mocno zmęczeni są pracownicy po takim Dniu Dziecka.
No, my, że tak powiem, nie możemy się zatrzymać w tych swoich działaniach, także praktycznie tak jak teraz zaczniemy w weekend, to kończymy. Praktycznie prawie co weekend coś się dzieje, także nie ma czasu na zmęczenie, ewentualnie troszeczkę może na jesieni, bliżej zimy.
Dzień Dziecka w jakich godzinach się odbędzie?
W Dzień Dziecka będzie w godzinach od godziny 15 do godziny 19.
Wiem, że też strażacy was wspierają przy tej okazji.
Tak, nasz Ochotnicza Straż Pożarna z Teresina tego dnia będzie nas obstawiała, tym bardziej, że to wszystko dzieje się właśnie w sołectwie gminy Teresin, w naszym sołectwie teresińskim.
No i tak przeszliśmy do tego czerwca, a w czerwcu jeszcze oczywiście Teresińska Noc Czerwcowa, największe wasze chyba wydarzenie w całym kalendarzu imprez już z wieloletnią tradycją.
Tak, no praktycznie jak ja przyszedłem 23 lata temu, to ta impreza była, obecnie jest i myślę, że będzie. 21 czerwca to jest trzeci weekend czerwcowy. Zazwyczaj właśnie wtedy jest organizowana Teresińska Noc Czerwcowa. Program skrojony na miarę naszych możliwości. Impreza, która ma służyć wszystkim mieszkańcom. Każdy ma tego dnia, jak przyjdzie na imprezę, coś znaleźć dla siebie. Takie są ogólne założenia. I oczywiście, no tak, ale wiadomo, że też wszystkim nie jesteśmy w stanie dogodzić, Ale próbujemy.
To się też co roku udaje spełnić.
I tak zaczynamy o godzinie 15. Impreza praktycznie będzie trwała do godziny 23:30, no przed 24 skończy się. Wymieniamy, tak? Rozumiem, program z najważniejszych punktów programu.
Tak, wymieniamy.
Majka Jeżowska o godzinie 16. Rozumiem, że Majkę Jeżowską posłucham i ja, i pani redaktor, i starsi, i młodsi, i dziadkowie. Wszyscy posłuchają, bo Majkę Jeżowską praktycznie wszyscy znamy i kochamy.
Dinozaur polskiej sceny muzycznej.
Tak, która Majka ma swoje 5 minut, wiemy to po Sylwestrze ostatnim nawet, co zrobiła na arenie ogólnopolskiej, także jak najbardziej uważałem, że w Teresinie musi się pojawić. Ona już u nas drugi raz jest, ale niemniej jednak uważam, że warto jeszcze raz posłuchać. W dalszej części programu wystąpi zespół Tak i Tak, to jest właśnie zespół z Teresińskiego Ośrodka Kultury. Zawsze próbujemy ostatnimi laty, żeby na dużej scenie młodzież z naszego Domu Kultury mogła się zaprezentować, żeby poczuła ten smak tej dużej sceny, tego wizusu ze sceny na publiczność, żeby poczuła się takim naprawdę dużym, spełnionym artystą właśnie. Po zespole Tak i Tak zaprezentuje się Liber, to dla, nazwijmy to, młodszej części społeczeństwa, aczkolwiek sam Liber już nie jest najmłodszym wokalistą, artystą, ale jak najbardziej ukierunkowana właśnie jest ta muzyka dla tej młodszej części społeczeństwa. I na koniec Golec Orkiestra. Golec Orkiestra wystąpił u nas o godzinie 21:30. Znana wszystkim, nie trzeba oczywiście, rozumiem, przedstawiać, nic więcej mówić o Golcach. Z ciekawostek tylko powiem, że Golce u nas już byli w 2011 roku, a w 2009 roku na dworcu właśnie PKP był kręcony klip do piosenki Góralskie Tango.
Ale Teresińska Noc Czerwcowa to oczywiście nie tylko koncerty.
Tak, oczywiście przy okazji jest i coś na ząb, jest i duże, barwne, wesołe miasteczko. No, tego dnia każdy coś tam powinien dla siebie znaleźć. Najważniejsze tylko, jak to obecnie teraz jest w tych czasach, żeby przysłowiowa pogoda nam dopisała.
Pamiętam, że rok temu było dosyć międzynarodowo na Teresińskiej Nocy Czerwcowej. Czy coś już wiemy o delegacjach miast partnerskich w tym roku? Czy zagoszczą w Teresinie, czy nie?
Jest jakiś plan, wójt coś tylko nie sprecyzował mi, jeżeli chodzi o jaki termin, ale jest plan, żeby delegacja z Bułgarii przyjechała do gminy, do Teresina, z tym, że nie jestem w stanie powiedzieć, przy której to imprezie będzie. Myślę, że przy którejś będzie.
Co poza tym w Teresińskim Ośrodku Kultury, poza tymi imprezami?
No, w maj, czerwiec to już jest koniec sekcji artystycznych, także kończymy sezon artystyczny 2024-2025. Sekcje teatralne praktycznie już są po premierach spektakli teatralnych. Sekcja Szeroko pojęta wokalna czy sekcje muzyczne mają trochę przedłużoną z racji właśnie występów jeszcze na różnego rodzaju imprezach, ale sekcja nauki gry na wszystkich instrumentach również kończy swoje zajęcia teraz w maju. Także przechodzimy w pewnego rodzaju, bo w jakiejś części trzeba powiedzieć, że my w Domu Kultury pracujemy jak w szkole. Jeżeli chodzi o naukę gry na wszystkich instrumentach, to ta praca wygląda tak jak w szkole, czyli zbliżamy się do końca tego roku szkolnego, nazwijmy artystycznego, ale to nie zmienia faktu, że będziemy działać, funkcjonować inaczej, czyli bardziej, że tak powiem, imprezować.
Ale może trochę zdołacie naładować bateryjki.
Myślę, że tak, że ten czas również będzie zawsze najważniejszy przy tego typu przedsięwzięciach, które są przed nami. To jest ta pogoda, bo z tą pogodą wiadomo, jak w tych czasach obecnie jest.
To co, zachęcamy naszych słuchaczy do wzięcia udziału w wydarzeniach w gminie Teresin.
Jak najbardziej, nawet gdyby miało padać, zapraszam Państwa bardzo serdecznie do Teresina. Mamy dużą wiatę, zmieścimy się wszyscy. Jeżeli nie, to trochę zmokniemy, ale może być ciekawie.
A ja już dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że w naszym studiu był Mariusz Cieśniewski, dyrektor Teresińskiego Ośrodka Kultury. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Państwu.